Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, graczu, ja wiem. Betfana!
Trzy mecze. Tyle pozostało do końca Euro dwa tysiące dwudziestego. Trzy spotkania, które zadecydują o tym, kto wzniesie w górę upragnione trofeum. Jednak zanim przejdziemy do wielkiego finału, przyjrzyjmy się ekipom, które o niego zawalczą. Zapraszam. Z kodem sport sześćset po wpłacie pięćdziesięciu złotych otrzymujecie dwa freebety w wysokości pięćdziesięciu i dziesięciu złotych. Łącznie na start zyskujecie sto dziesięć złotych. Link w opisie. szóstego lipca w pierwszym półfinale Włochy zmierzą się z Hiszpanią. Podopieczni Roberto Manciniego na każdym kroku udowadniają, że są jednym z głównych faworytów do końcowego triumfu. To już nie jest ekipa, która jak przed laty słynęła z tak zwanego Catenaccio. To drużyna, która taranuje swoich rywali. trzydzieści dwa mecze z rzędu bez porażki mówią zresztą same za siebie. Co więcej, dzięki wygranej nad Belgią dwa do jednego Azzurri pobili rekord Argentyny, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego trzeciego roku zanotowała trzydzieści jeden spotkań bez straty punktów. Żeby ustanowić wyczyn Brazylii i Hiszpanii, potrzebne jest minimum zwycięstwo w Euro dwa tysiące dwudziestym. trzydzieści pięć to bowiem liczba pojedynków bez przegranej, które notowały przed chwilą wspomniane ekipy. Wyzwanie wydaje się być realne, biorąc pod uwagę styl gry prezentowany przez Hiszpanów i kuriozalne błędy w defensywie. Słaba postawa formacji obronnej drużyny Luisa Enrique uwidoczniła się w szczególności w fazie pucharowej. Cztery stracone bramki w dwóch spotkaniach. Na plus na pewno warto odnotować formę strzelecką. Z kolei Włosi stracili w całym turnieju zaledwie dwie bramki, więc śmiem twierdzić, że nie ujrzymy meczu pokroju Hiszpania-Chorwacja. Osłabieniem dla zespołu z Półwyspu Apenińskiego będzie na pewno brak Spinazzoli. Lewy obrońca naderwał ścięgno Achillesa i czeka go kilkumiesięczna przerwa. Biorąc pod uwagę jego formę w ostatnich spotkaniach, Włosi mogą odczuć jego nieobecność. Z kolei na minus po stronie hiszpańskiej jest na pewno fakt, że rozegrali dwa razy po sto dwadzieścia minut w ostatnich fazach turnieju, więc ewentualne zmęczenie również może mieć znaczenie. siódmego lipca Anglia kontra Dania. Reprezentacja Danii to bez dwóch zdań rewelacja tegorocznych Mistrzostw Europy. Fatalny początek, naznaczony niewyobrażalną tragedią, potrafili przekształcić w trzy zwycięstwa z rzędu, które zagwarantowały im obecność w gronie czterech najlepszych drużyn Starego Kontynentu. Drużyna, która prezentuje futbol totalny.
Nie ma znaczenia, z kim grają. Ich interesuje zdobycie jak największej liczby bramek. W szczególności było to widoczne w przegranym co prawda meczu z Belgią, a następnie w starciach z Rosją i Walią. Ostatnie spotkanie z Czechami to ich najniższa wygrana na Euro dwa tysiące dwudziestym, a i tak potrafili wbić rywalom dwie bramki. Anglia z kolei spotyka się z bardzo negatywnym odbiorem wśród kibiców. Podopiecznym Southgate'a zarzuca się brak stylu i powolne konstruowanie akcji. Jeśli jednak spojrzymy na wyniki, to może i faktycznie nie imponują pod bramką rywala, nie licząc oczywiście ostatniego starcia z Ukrainą, wygranego cztery do zera, ale to, co może zachwycać, to na pewno postawa obronna. Anglicy są bowiem jedyną ekipą, która nie straciła ani jednej bramki, a przecież mowa tu o zespole, który lada moment rozpocznie swój mecz na etapie półfinału. Kluczowy w kontekście awansu może być również pozapiłkarski fakt. Jeśli doniesienia płynące z rządu Wielkiej Brytanii się potwierdzą, prawdopodobnie nie ujrzymy duńskich kibiców na Wembley. To samo zresztą tyczy się Włochów i Hiszpanów. W tym meczu może mieć to jednak ogromne znaczenie. sześćdziesiąt tysięcy Anglików może ponieść swoich ulubieńców do upragnionego finału. Osobiście liczę na to, że te doniesienia medialne się nie sprawdzą i kibice duńscy pojawią się na stadionie. To samo zresztą tyczy się meczu Włochy kontra Hiszpania, który również będzie rozgrywany w Londynie na Wembley. Oczywiście chodzi o te sprawy związane z kwarantanną, koniecznością wykonywania dwóch, trzech testów po przybyciu do U K i tak dalej, i tak dalej. I z tego, co można było wyczytać, jedynie będzie zezwolenie na uczestnictwo mieszkańców Wielkiej Brytanii właśnie w tych meczach, co powiem otwarcie zabiłoby trochę ducha półfinałów, a następnie finału, bo także sprawa ma się tyczyć właśnie tego finałowego meczu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że uda się dojść do jakiegoś porozumienia, bo tutaj ekipy przyjezdne, czyli tak naprawdę trzy czwarte tych ekip, będzie na straconej pozycji. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Koniecznie zachęcam do subskrybowania kanału i także prosiłbym was o podzielenie się opiniami, jak wy widzicie w ogóle te półfinały i kto zagra według was w wielkim finale. Przypominam także, że mecze Euro dwa tysiące dwudziestego możecie typować na stronie BETFAN. Wystarczy, że podczas rejestracji wpiszecie kod sport sześćset bądź po prostu wejdziecie w link, który znajdziecie w opisie i wtedy po wpłacie minimum pięćdziesiąt złotych na start otrzymujecie freebet w wysokości sześćdziesiąt złotych, więc macie na grę na początku sto dziesięć złotych. Tyle ode mnie, więcej czasu wam nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.